Nagrywa się, to się już nagrywa teraz.
Ja, słuchaj. Tak się Basia bawi, patrz, tak się bawi Basia.
No to nie ma, jestem incognito. Gdzie tam już leciał?
Bałwanek, słodka kukurydza, WN Bites, słuchajcie, wszystkie trzy wędki są na słodką kukurydzę, tu nie ma.
Nie ma wyboru w smakach.
Kombinacje tylko są...
<laughs>
Kombinacja tylko jest w sposobie prezentacji.
Czemu mi tą szczytówkę tak rusza?
Właśnie tak patrzę, co się dzieje z tą wędką.
No bo ja mam tam rybę. Ona już jest tam po tamtej stronie, chłopie.
A bo ty jesteś pod tymi dwiema wędkami, nie? Dobrze, że pod.
Pod jedną wyszła, ale pod drugą chyba nie.
Co? Nie, ona jest pod obydwoma. A nie. A, bo to ją dźwigasz.
No to coś małego chyba jest.
Cicho. Ryksio, cichej. Już tu jest.
Reksio!
Chodź zobacz, co mam, Reksio, chodź.
Pancia nas tu punktuje.
Tylko mi ten czołówkę nie.
Jeszcze nic nie widać.
No, widziałem orła cień. Raczej karpia.
Coś wyskoczyło. <laughs>
Coś wyskoczyło.
To nie to.
<laughs> Coś wyskoczyło.
To jeszcze nie powiedziałam, że jeszcze wyłowiłam. Czekaj, bo on ucieka.
Reksio!
Weź go tam pacnij, Ewa.
Dobra, już ten.
O!
No, Roman. I tak walczy zawsze.
Proszę.
Wiesz, bo ja mam 10 kilo życiówkę tylko. <laughs> Żeby nie było.
A czemu ja to A ja sztycę rozbieram, stary.
<laughs> Masz czas, no.
To jest...
No nie, taki ładniejszy nawet, no.
Zobacz, tu jest romanek.
Daj.
Czekaj, no tak o.
Arku, pokaż, żeby nie...
Gody.
Ale patrz, jaki czyściutki pysk, zobacz, zobacz. I co tam widzimy? Słodka kukurydza, słuchajcie, WN Bites.
Tam się tylko co to?
Patrz, jak się zapiął.
Ale zobacz, jaki czysty pysk, ty.
O.
Nie? Zobacz, zero tego.
Pięknie.
Dobra.
Ach, to wszyscy nocy.
Paparazzi. Chwila dla reportera.
Jak grzecznie sobie stoi, nie? Arku, cicho tam.
O, to będzie mega.
Już? Wsiście? Już się. Tylko weź ją wypuść, dobra?
I plum do wody.
Jakaś taka spokojna, co?
O.
No, śpiąca jest, śpiąca.
Bo ona wie, że ona pójdzie do wody.
Jak chłopaki łowicie, bo ja już mam jedną. <laughs> Musiałam to powiedzieć.
Ja mam dopiero godzinę temu wywiezione.
To akurat tobie pozwalam.
Ja jestem czarownica, ja mówię, buty to czarownica. Ja powiedziała to, że specjalnie mi da takie, że nie będę łowić całą majówkę.
Nie lubię tego w workach, wiesz, o co chodzi?
To daj ten nasz.
No. Jak wchodzi w ten.
Ewa, chodź sobie proszę. Gdzie ja mam? Proszę.
O, ale fajnie widać, jak wypłynęła.
To ten wsadzę nasz.
O, bo wiesz co tu masz, Arku? Nie rozpina ci się do końca, wiesz jak?
Do końca, no, no.
No i to jest masakra potem.
Czasami to przetrzymuje te ryby, no.
Tam nie, bo tam będzie mokro.
A tu masz do końca i ona fajnie wychodzi.
Dobra, mam pierwszą rybę.
I co?
Tak się łowi.
Także właśnie już nie spać, nie?
No.
Tak to było ustalone.
Ja jeszcze dwie i potem pójdę spać.
Basia teraz wywozi sobie, nie?
<laughs> Dobrze.
Nie chcij, żebym ja to wywiozła.
Aha. To my już w sumie rację, bo my już idziemy teraz się zrelaksować, a Basia jeszcze czeka wywózka.
My to idziemy sobie
No właśnie.
Dobra, to pa! Reksio, gdzie jesteś?
I to dobrze.
A jest tam pies gdzieś?
Był przed chwilą, a teraz nie widzę.
A tu jesteś?
Jakiś szczeka, ale to nie wasz. Nie ma go tu.
A tu jest pod łóżkiem już.
No właśnie widziałam, że wchodził tam.
Już jest, cichutko, już, no, już.
Dobrze.
Dzień dobry.
O nie.
Dzień dobry.
O matko, teraz widać, że wstałeś.
Dzień tygodnia dzisiaj chodzę.
Dzień dobry. Jesteś. Ładnie, ładnie.
Amury runą, jak to mówili. Jak wrzucisz słodką kukurydzę do wody, to amury runą.
No, przyszły.
No ładnie, Arku, zaczynasz od Amura.
Moment.
Pięknie, trzymaj.
Arku, to ja tu miałem amury łowić.
<laughs> No właśnie.
Dobrze, zamienimy się.
Ale na słodką kukurydzę, Arku. No, to możesz łowić.
Oczywiście, no to... Na balansa.
To wybaczam ci.
Nie, duży, ale jest.
No ale jest. Jest koleżka.
No, to się już uspokój.
Pięknie. Jezu, czekaj.
Ja myślałem, że ciągnę tego. Coś, że to się spięło, nie? Bo zacząłem, Coś było, za chwilę puściło i tak by do brzegu szedł ty. Patrz.
Fajnie.
Maleństwo.
Dobrze, zaczynamy. Majóweczka piękna. Super.
Chodź do wody, ty płyniesz sobie dalej.
O Jezus.
Ojej.
Poszła.
Ale wariat.
Konia po betonia.
Czekamy na słoneczko. Ma dzisiaj ma być 14 stopni i słoneczko.
No, dzisiaj ma być ciepło.
Chyba w namiocie.
No to chyba pogoda pod namiotem pokazywała.
W namiocie jak się słoneczko włączysz, to będziesz miała słoneczko i 14 stopni.
Potem wam pokażę ten, <laughs> naszą, o Jezus, bazę.
O, dzień dobry. Myślałam, że moja, ale to nie moja.
Balans, Arku.
To ta, co nie działała w ogóle.
Balans. A słoneczko wywoziłeś, nie?
No. My tu zrobimy Eldorado, Arku, zobacz. Ja wierzyłem w tą miejscówkę, bo to tam musiało się coś dziać. Tylko żeby te większe też weszły, nie?
Ale ty jak mi ten przewiozło się nie będzie brania, to zobaczysz.
A ja tam założyłem przynętę, Arku.
Nie no, mówiłeś, że na puste haczyki ponoć też biorą.
A chcesz się wykąpać? Jak ja nie będę mieć brania dzisiaj.
Spróbuj, Arku, tego patyka stąd wziąć. Bo ja tak dziwnie mi wygląda. Niebezpiecznie, wiesz?
Jak ja nie będę mieć brania, to znaczy, że mi pokombinowałeś specjalnie. To będzie wszystko udokumentowane.
Warioty. Duża płoć.
No.
<laughs> Na sterydach.
No naprawdę, naprawdę piękna płoć.
Sumik karłowaty.
Słodka kukurydza, słuchajcie, wszystkie zestawy. To jest po jeden. Było na tonącą z tym zbalansowaną, na tonącą, a teraz jest na sam balans. No i patrz, i ktoś powie 20 kulka, nie zakładaj 20, bo to ten, a zobacz.
No. Coś tam się kusiło nawet.
Ale chodzi mi o wielkość, bo to nie jest duże, nie?
No, no.
No. Także 20 kulka dla takiego karpia 5 kilo to nie jest problem, nie? Ale jest silny.
Zaraz Arek dostanie z wędki w twarz.
No to jest taki właśnie...
Dostać wędki w twarz.
<laughs>
Arku? Arku?
<laughs>
Byłeś grzeczny?
Będę seplenił.
Grabisz se. Grabisz se. Gdzie jest nasza bestia?
Ale silne są masakra, ty.
A tu jest.
No, walczą.
Oni tutaj też mają przy brzegu dosyć fajnie chyba, nie? Bo tam chyba metr jest.
No tam jest już 1,30 m.
Huh.
Zaś ten pełnołuskacz waleczny. I zobacz, taki nieduży 20 łyka i nie ma problemu.
No.
Patrz, jak to się fajnie tu ten, jak to wygląda na dnie, nie?
No, rozprężyło.
No właśnie patrzyłam, co tam tak jasno, a tam zanęciłeś przy brzegu.
No.
<laughs> Ło! Ktoś mnie popchał, niewidzialna dłoń.
No chodź, chodź, już, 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 no. Po co się męczysz? Nie męcz się. Zaraz cię wypuścimy.
Po to się męczysz, po to się smucisz i tak z powrotem do wody wrócisz.
O, proszę.
No pięknie, Arku!
No, Arku. Mamy tutaj ten poeta <clears throat> teamowy.
<laughs> Poeta prawdziwy! <laughs> Wierszem sypnął.
Jak ten w Smurfach, jak jemu było.
<laughs>
Nieważniak tylko był tam taki, nie?
No poeta.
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 Poeta. Jeszcze na niebiesko się musisz posmarować.
Wierszem sypnął.
I jest ryba numer
Twoja druga.
4 chyba macie.
4.
Twoja druga.
A macie 4? Jedno.
Na razie sobie tak ucnę.
Dobra, idę ten, sądować, bo zaraz będzie chciał łódkę.
Ale Arku, zostaw.
Zaraz łódkę mi będzie chciał.
No, chodź tu.
Nie dam, teraz ja mam.
Zajęta.
Au.
No ale w sumie na wszystkie wędki już były brania, nie?
No.
Tak dosyć, dosyć fajnie. Co masz? Karpik? Widziałeś go? Zaraz będzie. A, już tam Romanek ucieka.
Widziałeś szczupak, jak się wywalił?
Co to było?
Szczupak.
Szczupak goni. Jezus, w kołyskę wlazłam. <laughs> Sama tam wpadnę. <laughs> Koło tej ryby. On dopiero co sprawdzał wszystkie te, czy centralka działa. Patrzy, pociągnął za swoją, a za chwilę branie.
To sprowokowałeś go.
Musiał przepływać i poruszyłem. Wiesz co chodzi? Też tak czasami jest.
No, i się rzucił. A to najmniejszy jaki był na razie, nie?
Chyba tak.
Najmniejszy na razie taki. O, zapakuję sobie, czekaj. Ja sobie dam na stojak kamerę. Ała. <laughs> Czołówka moja oczywiście leży w namiocie, bo po co mi? Dobra. Kurczę, teraz moja musi być strzał. 22:44. Ty mówiłam, że za godzinę będzie ryba?
Gdzie płyniesz, stary? Już nie ma wody. Serio? <laughs> Patrz ten gościa.
ADHD.
Pa.
<clears throat> On sobie pianę robi, bo to jacuzzi.
Już cię wypuszczę, stój, stój. Jezus Maria.
Mówiłam ci, Ewa, jestem czarownica, nie?
No widzisz?
Bo Arek mówi do zobaczenia do ryby, nie? Do pierwszej ryby.
Czołówkę sobie zgaś.
A ja mówię to za chwilę. No i jest.
Jaki hardcore, ty. Płynąć bez wody chciał.
No już, wypuszczą cię.
Jaki ten, to chyba lunatyk jest.
Ale wariat.
Dobra, dobra, dobra.
O jest.
Nara, wywoź.
Dobra.
No i więcej nas tutaj nie bawi.
Dobranoc, koniec przedstawienia. <laughs> Do zobaczenia za chwilę, pa!
Dzień dobry rano.
Dobrej nocy.
<laughs> Dzień dobry w nocy.
Tu przyszłam pospać na majówkę, odpocząć, nie?
Co?
Na majówkę przyjechałam odpocząć, pospać sobie, poleżeć.
No. Nie odpoczywasz?
No, właśnie widzisz.
Relaksujesz się na rybach.
A która jest godzina w ogóle?
Nie wiem.
O, jest, jest, jeszcze mniejszy. Ojej, <laughs> tak fajnie walczą te małe. <laughs> Chodź tu, dziobę. Ojejku, jaki dzidziulek. Ja coraz mniejsze wyławiam. <laughs> Selekcja.
Ale zimno.
Jaki on jest zimny. Nie ruszaj się. Dobra. Do wody? Do wody szybciutko. Ale on jest zimny. Powiem ci coś. Dobrze, coś większego.
To może być większy.
Królowa ma od tego ludzi, wiesz.
To może być większy leszcz, taki większy niż Damian miał.
Ta.
Musiałam iść na tron, jak to królowa, no i co? No i widzisz, ledwo pójdziesz, już ci wędki biorą, nie?
No tak, no, bo jest ważniejsze.
To będzie troszkę większy leszcz.
Ale rola była... Było tak pik?
Ech, on czekał, aż ja se pójdę, no.
Nie.
Mówi, a zaraz ją przyciśnie na tron, pójdzie, to my się bieremy. Przeszła przez dwa zestawy, widzę.
Chociaż właśnie nadzoru, czy dobrze się, wiesz, holuje, nie? Bo to...
Niech mnie tylko nie zepnie. <laughs> Może tego nie przeżyć. Ja cię kocham, wiesz, ale...
Dasz mu jakąś karę.
A jak ja cię kocham, ale jak mi zerwiesz tą rybę...
Są jakieś granice, są jakieś granice.
Jeszcze nawet nie wiedziałem, gdzie to jest.
Ta słodka kukurydza to porobi zamieszania.
A to jest moja ryba.
No ale na słodką kukurydzę masz, nie?
Patrz, patrz, patrz.
Wszystkie wędki mamy na słodką kukurydzę.
Parki.
Specjalnie tak robię, to jest małe, wiesz?
Cicho, bo to do filmu jest.
No, hamulec rozkręcony.
Ja nic nie wiecie. Na słodką kukurydzę.
Hamulec na maksa rozkręcony.
Zresztą tu wszystkie brania, jakie by nie były, to są na słodką kukurydzę, także słuchajcie.
Ale to ja się zastanawiam, czemu on mi tej wędki nie oddaje, nie? Ja już
<laughs>
Ale Basia o krok od wody.
przyszłam! Ja już przyszłam!
No bo teraz to żeby w
No, ja już jestem.
Nie, on twierdzi, wiesz, bo się boję, że ci szkoda będzie, jak ją
lewo nie
Przy przekazywaniu by się mogło
zerwiesz.
Tak, tak,
poluzować, nie?
No, i wiesz, byłoby szkoda, jakbyś sobie nie wyciągła, ja ci już ją wyciągnę, nie?
tak, tak, to nie. To są te takie newralgiczne momenty, to wtedy to tu zaważam.
To z miłości.
No, oczywiście, ja ci pozwolę, no już.
Tak, tak. To jest...
Dobrze, no jak pilnujesz tej mojej wędki, no to już to...
O, idzie w drugą stronę.
Ale tu nie ma tak hop siup, a za dup.
<laughs>
Mam telefon przygotować do
Jest ładny. Jest ładny. Widzisz, co się dzieje, jak na hama ciągną ryby? Patrz, widzisz to?
No rozrywałem wszystko.
Jak ma rozerwane?
On idzie, ale on ubiera te budki czy nie?
Tak.
No to przyjdzie zaraz.
Czekaj.
Duża?
To leszcz był większy, nie?
Tak.
Czekaj.
No, to karpie jakieś wszyscy łowią.
Czyli idź po niego.
Tu leszcza nikt nie złowił.
Idź po niego.
Dobra, a to jest ten sztywny.
To ten sztywny.
Sztywny pan Azji.
Gdzie mamy odkażacz?
Proszę. O, leci teraz. Teraz się nalało, ale...
Teraz najważniejsze, osoba, którą złowiła, robi sobie zdjęcie. Basiu, proszę bardzo, nie krępuj się.
Nie, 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 no bierz do zdjęcia, a ja stanę obok. Wszyscy i tak wiedzą, że to była moja wędka, rybka na moją wędkę.
Ja w dupę.
<laughs> Ja ci tu położę ładnie okręcznik, proszę.
No ale nie podchodź.
Ty se klęknij.
Na kolana.
Jak waży 10 kilo, to ciebie lejemy.
<laughs>
<laughs> Bo moja życiówka. Nie wiem.
Ale ładne.
Piękny jest.
A, znikło. Nie ma zdjęć.
Masz?
Wyczerpała się klisza.
Z dołu tak bardziej, wiesz?
Od dołu.
O.
Pływają.
Łyknął. <laughs> O!
No, obudzi się, w końcu się obudzi. To jest różnica między tymi dużymi, a tymi małymi. Ten mały już by dawno odpłynął, nie?
No bo te małe to są takie wariaty,
No,
A ten ma czas.
nie?
No.
on teraz musi nabrać siły.
O, jak fajnie.
Z gracją, nie? Pa, maleńka.
Pięknie.
Przyjdź zaś.
Tak sobie wolno teraz. Tak co? Tak walczy. Teraz ma wolność, to się będzie śpieszył.
A co musi ciśnienie wyrównać, bo mu skoczyło.
Ale piękny, nie? Te kolorki, kurde.
<laughs> Ale są długie tutaj te karpiki, nie?
Od razu jak zacząłem, to czułem, że już jest coś lepszego.
No.
No i pięknie, jedziemy dalej.
No. Gratulacje, gratulacje dla łowczyni, brawo.
Majówka się dopiero zaczyna, słuchajcie.
Pomager się sprawdził.
To teraz ładnie wywieźcie zestawy, tam gdzie były.
Pomager się sprawdził, dał radę.
A my idziemy na spacer.
<laughs>
<laughs> My na spacerniak teraz. Tak przystało.
Basia się zmęczyła, teraz chce odpocząć.
Lecimy, słuchajcie, lecimy do Arka. Arek się doczekał w końcu, słuchajcie. Fajne?
Jaka ryba?
Tak?
Amur?
Tak.
Ty, amurzysto.
Patrz, tu już jest.
Z tamtej strony iść?
Nie, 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 tutaj.
Arek amurzysta, proszę.
Nie tu, Ewa. Tam musisz, tam, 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 tam.
Ewa podbierakowy.
Karp chyba, Arku.
No czekaj, nie?
Albo amur?
Kar.
Albo nie.
No.
Co mamy?
Duża ta ryba.
Nie, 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 tutaj.
Tutaj se przejdź, Ewa.
Tu idź, tu idź. Tu przyjdź.
Jak to zrobić? <laughs> Cicho, cicho, to teraz to trzeba nagrać.
On jest ciężki.
Jak to zrobić? <laughs> Tutaj para się dopiero dociera, słuchajcie.
Ewa dopiero zaczyna.
No teraz.
Nie, nie ma.
Uciekł ci.
Uciekł ci.
Spokojnie.
No już.
No teraz, bierz go.
I do góry.
No tak, no, bardzo ładnie.
Jest. Nieduży.
Brawo, brawo.
To nie jest duży. To jest malutki, ale to nie jest duży, ale...
Ale jak Wiola go zobaczy, to wiesz, to będzie chciała złowić.
Mnie nie wypędzicie stąd dzisiaj.
Za pomocą swojej wędki.
Poczekaj, bo widzę, że tu się nowy karpiarz szykuje. <laughs> Ale to już jest karp. To jest karp pełnołuski.
A przed chwilą go wywiozłem, ten zestaw.
Chodźcie, chodźcie. Chyba że nie chcecie być na kamerze.
Dobrze, no wieczór się robi i ten, no.
Nie mogę być, chodź.
Nikola okulary przymieni. To najwyżej potem powiesz, to Artur cię wypnie z tego.
Patrz, jaki fajny, sam się wypiął.
No.
Grzeczna, grzeczna rybka. Tak, zerknąć rybki.
To jest karpik. Możesz ją pogłaskać, Nikola? Trzymam, trzymam. Okej.
Coś się już zaczyna.
Co się zaczyna dziać?
Coś się zaczyna dziać. I co? No to proszę, podchodź do Arka i głaskaj, nie bój się jej.
No pogłaskaj. Nie bój się, całą ręką, tak.
Całą ręką sobie przyjdź, no ma łuski. Śliska jest, co? No, a chcesz ją tak chwycić sobie koło pana Arka tam? Nie chcesz stanąć tam z drugiej strony do zdjęcia.
Chodź tutaj, chodź.
Idź koło pana Sopiska, nie ty.
Idź tam koło niego. Ja ci zrobię zdjęcie też.
O, już, już.
Tam sobie możesz klęknąć tutaj koło tego.
No chodź tu koło mnie, chodź.
I ci pan pokaże, jak się trzyma rybkę do zdjęcia.
Klęknij sobie tak jak ręce, no. Klęknij sobie.
Klęknij sobie, no, Nikola.
Ręce do przodu wyciągnij.
I zobacz, jak ona jest ciężka.
Trzymają.
O, jak ślicznie.
Pięknie.
Możesz ją pogłaskać po tym, po płetwie ją pogłaskać.
Pięknie.
Po górze, po górze.
Buzi możesz jej dać.
Po górze.
Po górze pogłaszcz, powinien ten.
Po górze. Zobacz.
O tak.
Nie widziałaś takiej ryby dużej, co?
Patrz.
Śliczności, cześć.
A widziałaś buzię, jaką ma?
Co ona mówi do ciebie, co? Coś chce powiedzieć.
Widzę, że tam nie ma Artura, bo by teraz buziaka dał tą rybą.
O!
On zawsze każdemu dziecku robi, a teraz buzi.
Śliczna rybeczka.
No i do wody raz.
No chodź też, nie?
Papa,
Co?
No
idźcie sobie zrobić fajną
Ja też?
chodź tu.
fotkę szybko.
No z tej strony chodź, tu chodź.
Boże, ja nie wiem, co się dzieje. Z tej strony, z tej, ja mam zaburzenia
Ale jest taka ryba.
Patrz, patrz.
orientacji różne.
Zaburzenia emocjonalne, proszę puścić to na antenie.
Patrz jak ładnie ten.
Jak stoi.
Ale to karpie mają takie wąsy?
Czekaj.
No.
Dobra.
Nie widział?
Ja wiedziałam.
Wiedział, że karpie mają takie wąsy.
Ile on tak ze 3 kilo?
Nie.
Nie.
2?
O.
Z 2 kilo.
Śliczność.
Niecałe dwa może mieć, no. To sobie policz tak z 20 kilo, jak wygląda karp, pomyśl.
No.
Od kołyski do kołyski. Od brzegu do brzegu.
Wraca do wody.
Wracaj, wracaj do tego świata.
A my nie mamy centralki, nie?
Zatnie się.
Żarty.
Czasami fajnie pomalutku odpływają, ale te małe to są szaszki.
Chodź to zobaczyć, Nikola.
Chodź, zobacz, jak to
Zobacz.
Patrz, jak pan będzie puszczał, zobacz.
pływać sobie do wody.
To musisz sobie odpocząć chwilę. O, i już nabiera siły.
No.
To jest wariat mały.
On zaraz pójdzie jak torpeda.
O.
Bo te duże tak powoli odpływają.
I tak. I patrz, zaraz będzie. Patrz. I jak płynie.
A nie, poszedł sobie pomału.
Z gracją, no.
Specjalnie na Nikoli.
O, poszedł.
Fajnie, co?
Ale miałaś
Arku, Arku.
No zaczyna się coś dziać.
No, w końcu, nie?
Dobrze.
Kurde.
Dobrze.
Ile to pół godziny po wywiezieniu?
Pierwszy sukces, co dzisiaj?
No, widzisz.
Tak.
A zmieniałeś miejsca?
Nie.
No.
Coś się działo tak
Fajnie, nie?
Czyli nie ma, wiesz,
naprawdę w międzyczasie.
Opłacało się zostać?
Wzięliście to wywiozłem tam?
podbierakowy.
Ja to wywiozłem, tam żadnej ryby nie było. Mówię, trudno, rzuciłem, nie? Żadnej ryby tam nie było.
Dziękujemy za...
To jest to, co mówiłem, nie?
Ale fajnie. A co żeście wcześniej byli, mieliście coś?
Jakie zdjęcia potem poślę? Prawdopodobnie Wiola
Ja
Ten.
miała... Kogo?
O!
Pstrąga.
Pstrąga.
No to pięknie.
Ale wyrwał się.
A to nie szkodzi, ale było.
Masakra na ten spławiczek, nie?
Ale coś było.
No.
No, no.
Była malutki.
Wracaj, wracaj do tego świata.
Ja już chłodno jest. To ja oparam uwagę, bo haczyk jest w tej masie.
Będziecie na filmie. Dzień dobry, będziesz na filmie. Przedstaw się.
Nie ma czasu.
Młoda wędkarka rośnie. O, a tutaj już po prostu zarażeni pasją, zobaczcie.
Tak, patrz.
Dziękujemy. O, już jest koniec.
Ale jak fajnie, że wam się trafiła ta ryba, się widzieli.
Jakby coś mam wędkarski, wiecie? O! Będziesz się oglądać na filmie? Chcesz kogoś pozdrowić? Babcię na przykład?
Ona już jest w amoku.
Dobra, łowimy. Nieduże, no.
Podbierak to przybył,
Nie, tak go, wierzchem go przyciągnie.
Ja.
Wierzchem go, wierzchem. Patataj, patataj. Ten wąs! Ale fajny będzie, ale będzie fajny, bo to jest ten taki... Widzisz, Arku?
Lampas, to jest lampas.
Lampas, patrz.
No.
Ona łuski czy nie?
Ale będzie piękny.
Nie, będzie ładno, będzie fajnie go ten rozpoznawać, jak urośnie kiedyś tam.
Aha, będzie duże łuski miał.
Jak będzie miał okazję urosnąć, to będzie fajne.
Takie wielkie.
Na balans słodka kukurydza oczywiście, no bo tu na nic innego się nie łowi.
No nic niego nie bierze.
<laughs> Na nic innego nie bierze. Nie duży, ale piękny lampasik, nie?
No, jest ładny, ładny.
Ale będzie cudowny, nie? Jak urośnie, Arku.
Tak, naprawdę.
Właśnie coś się nie ma koloru wyciąga, nie?
One są najładniejsze właśnie te ryby, z tymi te lampaski.
Specjalnie, a jedynie sobie połowi chłopak.
Mają to fajne ułożenie tych.
A wiesz, Arku, co?
To?
Wszystkie lampaski lubią
Weź grilla lepiej.
piękne poranki.
Adidaski.
Weź sobie lepiej grilla, bo w tle będziesz miał grilla na ryby.
A to normalne jest, to już wszyscy o tym wiedzą.
<laughs> Kto ma grilla, ten ma chilla.
<laughs>
Ty, chill out.
Chodź.
To chcesz ze mną zdjęcie?
No.
O!
Tylko ma być ładne.
A, no kurde, raczej.
Z takim lampaskiem pięknym. No chodź, no nie bój się. Dobra, to teraz lecimy zdjęcie na napinacza.
Weź, weź, proszę cię.
Ale ogromny!
Ale duży! On ma ze 20 kilo!
<laughs> Ja.
<laughs>
Nie, Arku?
On się tak wyciszył przy moim kuzynie na tyle godzin, to teraz będzie szalał.
Tak. A, teraz musi to nadrobić, bo jak to tak? Energia go rozpiera.
Otwórz, Arku, mi zamek. Proszę ja ciebie, bo nie tą stroną jest, wiesz?
Coś trzymie. O, teraz poszło.
Kolory.
I popłynął.
Każdy lampasek to je kutasek.
Właśnie obcykana.
A, no proszę.
A wszystkie zdjęcia.
Ja mu to i tak wytnę.
Nie ma takiej opcji. Ja jestem kularz biegula, wszystko widzę, wszystko wiem.
Myśl, co teraz zrobić.
Jak ja cię trzasnę za ten
O, będziesz miał dowód w sprawie.
A, nie! Do sądu, do sądu, policja!
Baby się boi!
Kobieta cię bije?
Kobieta ciebie, żeby z gołą babą w windzie nie mógł.
ZUMu!